Cześć, witajcie, z tej strony Baba Getsuu i jesteśmy w Baba Is You oczywiście. Dołączyliśmy do Center. Tutaj meta nam się podświetla, że już jest cała zrobiona, jest ten kwiatek, również świat jest cały zrobiony. No i właściwie mogę sobie wyjść do świata, wygląda na to, że tutaj mam tego, to już w sumie też pokazywałem, mam tutaj możliwość wejścia od razu do tego center. I z moich obserwacji wynika, że tutaj była jakaś blokada, którą zdjęliśmy sobie wówczas, gdy już mieliśmy 3 bańki. Czyli gdy przyszlibyśmy tutaj wcześniej, to po prostu nie przepuściłoby nas do tego miejsca. Natomiast jeszcze widzę, że jest tutaj jeden zarodnik do zdobycia. Być może jest ich więcej, ale no jest 0 na 1, no, że trzeba tutaj zdobyć, żeby coś zrobić. I tak, tutaj jest poziom, który... A nie, to jest galerii. A to może później sobie zrobimy. Zobaczmy najpierw, co jest na górze, bo tak mi się wydaje, że taka powinna być kolejność. Skoro to byśmy mogli odblokować dopiero za bańki. Co jest tutaj? The end! Koniec już jest tej gry. O kurczę, to skoro tu już jest niestety koniec, to może jednak chodźmy do tej galerii, zobaczmy, co tu jest i zachowajmy jednak taką kolejność. Galerii, galeria jakaś. O, nie ma w ogóle, że to jest poziom, może to będzie po prostu galeria, nie? O! Win, nie, jest win, czyli to jest normalny poziom, jest image. Image is mon. Mogę sobie robić w ramce jakieś różne obrazki. Image is image, nie można tego zmieniać i potem win można zrobić. Znaczy image is win można od razu zrobić i jak wejdziemy, to wygramy ten poziom. Ale tak to chyba chodzi o to, żebyśmy układali jakieś wyrazy, odkrywali galerię. Tych literek jest za mało na cały alfabet, więc może, nie wiem, zróbmy image is move albo coś takiego, coś co znamy. Chyba że powinienem tutaj zrobić image is baba, jakieś takie rzeczy, nie, B nawet nie ma. To jakie tutaj mogę? Image is. Mogę wyświetlać tutaj pewne kwestie. Image is move i nic się nie dzieje. Czy jest L? Love można było zrobić. Image is gone. Ej, ale to było przykre. Image is gone. Nie wiem, czy jest w ogóle taki wyraz. Image is gone. Może jakieś proste wyrazy. Fu, su, image is new. A może to nie jest image, tylko to jest ramka, frame. Frame is image i nie musimy tutaj wymyślać, co ma być w tym obrazku, jako ten obrazek. Nie wiem właśnie, możemy się pobawić tym poziomem. Nie mam A w sumie. To też kiepsko. Image is 6. To 6. O jest, 6! Działa. First iterations, aha. Pierwsze próby zaimplementowania, czy żeby zrobić ten świat, główną mapę. Tak to miało wyglądać. I 6, ale czemu 6? A, to pewnie 1 mogę zrobić i pewnie cyferkami mogę to zrobić i możemy poznać historię tego. No bo to jest w sumie galeria. Historię Baba Is You jak powstawała. Nie wiedziałem do końca, z czym mamy się tu mierzyć. One. Naprawdę wczesna wersja Baba Is You i byliśmy wtedy robotem. Ten poziom przypomina ten początkowy, który miał kamienie na środku i trzeba było tam przesunąć, było no ten instruktażowy poziom, no. Można też tu zrobić. Tu.
Mamy tu różne próby, różne podejścia do tego, jak powinien wizualnie wyglądać ten projekt, ta gra. Baba, tutaj jakiś taki strach na wróble. Jest baba faktycznie jakaś taka inna, jak keke trochę wygląda. Tutaj wcześniej kosmonaucik. Również to się tyczy czcionki, różny tekst jest. Ale nie, ta, która jest obecnie, jest najlepsza. Czcionka. Słodziaśna jest. Free możemy zrobić. 3 oczywiście, niewolność. Free. Mamy. O, i to jest give. Próby bardziej, której dobierali kolorki odpowiednie. I miejsce chyba też. Different palettes. Różne palety. Ja nie chcę już końca tej gry, wam tak powiem. 4, co pod czwórką jest. To jest wczesna wersja mapy, czyli po prostu poziomy po kolei, jakieś takie, nie wiem, się zrobiło z tego sudoku, trochę krzyżówka, coś takiego. 5. Już z Painta. Taka była początkowa faza mapy, tutaj się zaczynało, potem bardziej zaawansowane rzeczy. No taka rozpiska w sumie, jak miała być ta mapa robiona. Endgame miał za to zawierać wszystkie słowa i jakieś też inne ścieżki. Na brązowo zostały zaznaczone. 7, ułóżmy sobie 7, zobaczmy. A ciekawe, czy coś za to dostanę. Znaczy, ja jestem pazerny, ja wiem, wiem. Już by chciał dostawać za samo to, że sprawdza galerię, ale być może, być może. 7. O, znowu obrazek z Painta. Próba wyobrażenia sobie mechaniki ciągnięcia czegoś. <laughs> Pudeł. I uśmiechnięty ryjek. Ej, g, h, t, ej, g, h, 8. Baba is you. Baba. Baba is you. Też fajnie, fajnie to wygląda dosyć. Jabłuszko jest i wszystko. Autor też w prawym dolnym rogu grzybki, kamyczki, śpiąca sobie baba. Ja na początku myślałem, że baba to jest zajączek, ale tak potem zobaczyliśmy już w endingu jednym, że miał kocie uszka bardziej. Tutaj też ma kocie uszka, czyli to chyba bardziej kotek jest. Taki grubasek. Ninę. Kosmos, jak miał być przedstawiany. Keke, nie me się zastanawia, co ma zrobić. Klucz. Gwiazdki, flaga w chmurach. Jest na przykład 2 razy N, to pozwala myśleć, że więcej jest tych obrazków. To jest 10, keke sam. Przy płotkach i w lesie. I nie zrobimy sobie 11? Nie ma 11? Ej, bo nie ma L nigdzie. Czyli już to tyle było. A 12 jakbym dał? Bo może... Nie, nie ma L. Czy można zrobić 13? 13. Chyba nie... A nie, bo nie ma 2 razy T. No ale 2 razy N dali na przykład. Na do 9 dali. Może jeszcze jakieś sekrety są, jakieś inne nazwy. Rzymskie <laughs> litery jakbyśmy dali. 14. No 2E jest, ale to do 7 było bardziej. 14. 14 jest? Jest! Baba is you! Jakiś szatan!
Inspiracja do trzy okiej baby. <laughs> Jaka creepy! Nie chciałbym, żeby tak wyglądała baba. Tu ma bardziej chyba takie już królicze te uszy. Jaka brzydka jest! Nagła inspiracja. Jest 15, nie będzie, nie ma dwa razy F. 16, może być 16. 17 tym bardziej. 18, 18, 19 też nie ma, ny. Y nie ma, 20 nie zrobimy, 20, no tutaj nic, nic, nic. 16 możemy zrobić. 16 jest S. S jest tutaj. To powinno działać, tylko muszę poprawić sobie. A, 6 się włączyło. A nam chodziło o 16. Jest, faktycznie. System pchania. Był bardzo trudny, żeby go zaprojektować. I co się wtedy dzieje w takiej sytuacji. Nie wiem, czy tutaj jest więcej secretów jakichś, czy innych wyrazów poza cyferkami, ale zastanawiam się M na przykład, bo zobaczcie, jest M. Po co jest to M? Nie ma żadnej literki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No nie ma M nigdzie. <laughs> To czemu? Czemu dali M? To po coś to musi być. Sprawdzę, po co to jest może na necie. Sprawdzimy sobie wszystkie hasła przy okazji. Ej, faktycznie jest coś z M, ale w życiu bym się o tym nie zorientował. Mianowicie, można robić liczby ujemne. Minus 1 na przykład możemy zrobić. Żeby było minus 1, minus 10 można zrobić. Sprawdźmy jeszcze, co tu jest. Minus skrzętnie ukryte. Ciekawe, co takiego ukryli. Czy to, bo ja myślałem na początku, że tylko te 14 jest jakimś sekretem, że tam trzy oka baba, a tu dalej to idzie. Jakieś notatki w języku fińskim, rzeczy do zrobienia. Co można jeszcze? Minus tu, nie. Nie, można minus tu, można minus tu. Jest wszystko, co potrzebne. Minus 2. I co jest na minus 2? Ojeju, aż się na mnie pojawiło. To jest plansza, mapa zaprojektowana. Jakaś jedna z wersji początkowych. Z wyspą, że się gdzieś będzie szło. Tutaj już rakietę planowano, jabłuszka i nie tylko. I kolejność przede wszystkim, jak się idzie, jak z Pokemonów mi to przypomina mapę w sumie. <clears throat> Kanto takie trochę. Minus free też się da zrobić. Większość tych cyfr tutaj jakoś pasuje. Minus 3. To jest chyba ustalanie jakiejś kombinacji, chyba słówek, albo to tak wynika tutaj. Bardziej nakreślenie tych obiektów jakichś ich, co można, co nie można, done, else, if else, warunki. Nie można zrobić czwórki, bo czwórka została, znaczy U zostało wykorzystane, piątka, szóstki też nie można, chyba że minus x, nie, też nie dałoby rady. 7 się da, minus 7 da się. Znaczy dobra, nie ma dwa razy S, sorry. <laughs> Minus even wyszło. 8, 9, 10, 10 można jeszcze zrobić. I to chyba wszystko. O! Co to jest? Flowchart, czyli te diagram sekwencji działań. Ja tego nie tłumaczyłem, miałem na moim kierunku, na produkcji. <laughs> Flowchart też robiliśmy do różnych tam wyrobów akurat. I to, żeby zobaczyć, które poziomy są powiązane. Chyba o to chodzi. Więcej tutaj, moi drodzy, poziomów nie ma, więc pozostaje nam wygrać i ten poziom dodatkowy. Image is win. I mam wejść teraz w ten obraz?
Tak, wystarczy w ramkę wejść. O, to mamy zrobione, za bąbelki to było, czyli takie dodatkowe i nie pozostaje nam niestety nic innego, jak iść do tego kwiatka i chyba go wygrać, skoro tu jest the end. Mam nadzieję, że tu będzie jeszcze jakiś poziom, a nie że po prostu zakończenie. Odpalamy kwiatuszka. The end, koniec. Wyświetla nam się. O! Baba is you ghost, keke jest, cake jest, ciasto jak w portalu jakimś. Żegnają nas. All is stop, czemu all is stop? Wszystko jest zatrzymane. A możemy ruszyć w sumie pewnie. All is stop, aha, żebyśmy nie mogli ruszyć. Done tu jest! Done, ghost is done. Może all is done mam zrobić, że wszystko jest zrobione. A jak dam na przykład me is done? Żeby zobaczyć, jak działa ten warunek. O nie! Wszystkie me zabrało do góry! Jakie brutalne, smutne, ich nie odda już! Wszyscy przyjaciele znikają po kolei! Cake is done! Bo zrobili, ale to jest przykre na swój sposób, że nasza gra się kończy już. Cake is done. School is done. Też bierze do kosmosu. Ojejku. Powiem wam, że nawet się wzruszyłem, bo tego za bardzo nie mówiłem, ale znaczy tak mi się wydaje, że nie mówiłem, albo jakoś nie wprost, ale ta gra też dla mnie była taką ucieczką od swoich własnych problemów, też nie miałem żadnej jakiejś presji, żeby to nagrywać, czasu czy czegokolwiek, nic mnie nie pospieszało, a miałem też dużo różnych zawirowań w życiu i jeszcze jakieś tam problemy na studiach, wiecie, praca inżynierska i nie tylko, brak mobilizacji, prokrastynacja i w sumie nagrywanie tej gierki mi też tak na swój sposób pomogło, jeśli chodzi o samopoczucie i przede wszystkim to, że mogłem jakoś swoją kreatywność i zdolność do pracy wykorzystać. Nie chcę w sumie Is Done Baba robić w inny sposób. Zawsze była dla mnie takim azylem, gdzie mogłem tę swoją frustrację, żeby coś na przykład zrobić, no po prostu wylać, nie? I to jest dla mnie niesamowite w tej gierce. I tak się po prostu wzruszyłem, jak spojrzałem na to, bo no jakoś tak też nie dociera do mnie do końca, że to już jest koniec baby. Nic już nie będzie. Słyszałem, że są jeszcze jakieś poziomy dodatkowe, mapki czy inne rzeczy, ale i tak mi jest jakoś tak przykro mi się zrobiło, zwłaszcza jak zobaczyłem, jak te kejki i to wszystko odlatuje w powietrze. Jeśli chodzi o pisanie pracy inżynierskiej i różne zawirowania, które miałem akurat z tym tematem, bo różnych problemów miałem znacznie więcej, ale tylko to wam jakoś tam bardziej zdradzałem, no to powiem, że też już zaczyna się mi to wszystko układać i seria prawdopodobnie na kanale się pokaże wtedy, kiedy najbardziej będę potrzebował czasu do tego, żeby pisać tę pracę, nie będę miał czasu na kanał i też mi ta baba tutaj bardzo pomaga i też się cieszę, że jakiś mój wysiłek, czy po prostu jakaś moja wena, kreatywność jeszcze do tego nagrywania miała swój taki pozytywny ulot. I z tego co widzę, tak jeszcze a propos tego poziomu, to tu jest win, więc prawdopodobnie mógłbym zrobić all is stop, wziąć sobie tego wina i all is win, ale chciałbym zobaczyć all is done. Chyba że all is win pierwszy. To by było lepsze. Bo jak dam done, to mi chyba wszystko poleci. Może all is win zróbmy. All is win.
Dobra, wygraliśmy poziom. I to będzie już zakończenie wtedy? Nie, to wtedy nam po prostu dało ten zarodnik jeden, ostatni, a ja complete nam dało. Mam 2 na 1 w sumie, bo jeszcze ukończyłem tutaj dodatkową galerię. I mogę jeszcze się wrócić do tego poziomu i zrobić teraz all is done. A jak baba is done zrobimy, to ona też odleci w kosmos? Nie chcę, żeby to robiło, ale dobra. Część mnie nie chce tego sprawdzać, ale druga część mówi: zrób to. To zobaczymy, czy baba odleci. Nie, baba! <laughs> Porwało ją! Umarła. Biedna baba. To zróbmy sobie może Ghost is done. Niech duch wyparuje. I dajmy zamiast stopa, dajmy właśnie done. Okej, to kończymy wszystko? Chyba kończymy. All is done, wszystko zrobione! I wszystko do góry też poszło, łącznie z bloczkami. Różnymi jakimiś tam tylko, które miały graficznie coś przedstawić. Wyspa! Wróciliśmy na wyspę! Jakaś ciemność, jest jakaś kontynuacja? Nie! Wszechświat się zburzył! Wyspa cała wyparowała! Moja wyspa zagadek! Inne rzeczy, nie będzie niczego! Apokalipsa się stała, czarna dziura pochłonęła, all is done. Naprawdę skończ grę, dostałem achievement i wszystko teraz lata, wszystkie napisy latają. Jejku. Baba is you 2019. Literki nawet się nie chcą ułożyć do końca. To miały być chyba napisy końcowe, ale nawet nie możemy sobie w głowie ich ułożyć. Czemu tak dziwnie podane? Może coś zrobiliśmy źle, że są tak podane, nie wiem. Nie możemy nawet ich przeczytać, tylko są porozwalane, może mamy ułożyć na szybko. No i to tyle. Nie ma już gry. Nawet menu nam się rozwaliło. Wszystkie bloczki w tle nam latają. I wszystkie obiekty, krabik, nawet dawno krabika nie widziałem, credits. Jak wejdę sobie w kredyty, to będę miał to co teraz, aha. A nie, tutaj jest normalnie już, tutaj są normalne napisy, żebyśmy mogli zobaczyć, jakbyśmy chcieli zburzonej wersji. Mnie ciekawi, czy jest coś za zrobienie na przykład całej baby, tak, bo ja zdobyłem achievement naprawdę skończ grę i nie wiem, czy to jest za zrobienie po prostu all is done, że mi ta wyspa wyparowała, czy to jest za to, że dosłownie ją wymaksowałem, zrobiłem 100% rzeczy, które tam dało się zrobić. Ale czemu takie dziwne zakończenie jest takie bardzo negatywne, że wszystko wyparowało i nic już nie zostało? Continue playing. Okej, mogę się tu wrócić. A start the game co robi? O, tutaj mam save'y. Nigdy tu nie wchodziłem, bo się bałem, że coś mi usunie. Mam 76 godzin przegranych, no prawie 77 na tym save'ie. 230 zarodników, 12 kwiatków chyba i plus 3 bąbelki mam. Plus jeszcze mam 3 znaczki z tego, co widzę. Mam jakąś gwiazdkę, mam jakąś babę w kółeczku i mam jeszcze flagę w kółeczku. Tu jest muzeum, że też mogę muzeum jakieś przechodzić. To są chyba te dodatkowe poziomy i New Adventures, jakieś jeszcze przygody. Być może to są jakieś level packi dodane jeszcze przez twórców, więc jeśli byście chcieli, to też moglibyśmy sobie zobaczyć. I jeszcze jedna rzecz mnie niepokoi. Według wiki, bo teraz sobie sprawdziłem, czy na pewno wszystko zrobiłem, jest jeszcze jeden zarodnik gdzieś do zdobycia. Za co? Co muszę zrobić? I gdzie? Może na mapę muszę wrócić i coś tutaj będzie. No nie, pokazuje mi, że Tu udało mi się wszystkie levele na kwiatki przerobić. Sprawdziłem sobie i to jest sick. Miałem rację, miałem rację tutaj, w tym poziomie faktycznie ten poziom, gdzie był keke do zrobienia, gdzie tego keke tu zrobiłem, da się faktycznie zrobić wina jakoś. To była napisane instrukcje, to były. Jakoś wina tu musimy zrobić i zrobić na przykład rock is win, albo water is win, albo coś tutaj takiego zrobić. Muszę wina wydobyć jakoś w tym poziomie, więc trochę pogłówkujemy jeszcze dzisiaj jednak. I dobrze, bo już nie mogłem się nastawić na pożegnanie się z babą, no. Jeszcze jednak coś z tego będzie. Musimy zrobić level is win, a nie, level right win musimy zrobić. No to nie jest problem chyba. Wystarczy, że zrobimy to co zawsze, czyli wypchamy tutaj kekę, tak jak ostatnio. Tutaj możemy usunąć to i wepchnąć mu tutaj, no dobra. I teraz keke right push, żeby dało się dostać do ściany. Level right win. To musimy jeszcze wydobyć sobie te rzeczy pewnie. O, i da się zrobić, ale nie keke, level right win musimy zrobić. Nie trzeba tu zwyciężać ani nic. Level right win. Tak? Tak, i będzie napisane win wtedy. No i musimy dostawić coś do tego. Rock is chyba tylko się da, z tego co widzę. Bo water nie wydostanę. Tego wina też się nie da wydostać. Widzicie, jak on jest postawiony w kącie niestety. Chyba żebyśmy dusta jakoś usunęli, ale to po co się męczyć, jak można w ten sposób. I tu jest ten ostatni zarodnik, który jednak mi umknął dosyć głupkowato. Benz! I muszę w skałę wyjść. Muszę w skałę wejść. No to wchodzimy w skałę. Benz! Mamy, congratulations! I 231 zarodnik. Dostałem w ogóle jakiegoś kwiatka tutaj na środku. Co to jest? Jakie creepy! Od tyłu puszczone. Czyli to jest ten secret room, o którym ludzie mówili, żeby go jeszcze zrobić. Jakie dziwne, mogę się tu ruszać? Nie mogę się ruszać. O. Po prostu kwiatki widzimy i psychodeliczną muzykę. Taką odwróconą z baby chyba. Po prostu. Okej, wychodzimy stąd. To jest 231 zarodnik i chyba w ten sposób wymaksowaliśmy faktycznie już całą grę i to będzie no wszystko, no. No wszystko, niestety. Niestety. <laughs> Całość zrobiona. Powiem wam, że gierka jest moim osobistym odkryciem tego roku. Nie dość, że pomogła mi też trochę samopoczuciem i nawet się parę razy tutaj wzruszyłem grając z nią, jak fajnie jest zrobiona i jak pomaga po prostu w tym samopoczuciu. Mogę zawsze do niej wrócić, do tej baby i się nie przejmować tym tutaj świecie babowym i to było super. Dziękuję też, że obejrzeliście, że daliście mi szansę. Mam nadzieję, że za dużo się nie denerwowaliście do komputera, że czegoś nie widzę i że fajnie wam się przechodziło ze mną. Mam nadzieję, że montaż ani nie był uporczywy, żeby po prostu nie dawać czasu na rozkminianie, ani też nie był taki, żeby same rozwiązania były, tylko faktycznie, że było widać ten mój proces myślowy. Nie było tutaj dużo sytuacji, w której musiałem posiłkować się netem, jedynie w kwestii jakiegoś maksowania. Też nie wiedziałem za bardzo, gdzie w tej grze jest koniec i to mi tam gdzieś nasuwało, żeby jednak sprawdzić, czy jest dalsza część, czy coś. Ale tak to mogę się pochwalić tym, że grę zrobiłem samemu i czy 76 godzin, prawie 77 to dobry wynik, ocencie sami, moim zdaniem tak, a bawiłem się naprawdę przednio. Jest to dla mnie już na ten moment bardzo ważna gra i nawet żałuję, że w nią wcześniej nie zagrałem. Ale widocznie miała mieć po prostu swój czas dopiero teraz dla mnie. I co? I to będzie pożegnanie z babą. Baba is done. Baba już została zrobiona, już została porzucona, nie potrzebujemy baby. No wszystko jest w tej grze genialne, po prostu ja bym dał tej gierce 10 na 10, jest najlepszą grą logiczną, w jaką grałem. Jeszcze raz ze szczerego serduszka, po prostu z głębi wam bardzo dziękuję, że obejrzeliście mój let's play. Jeśli wam się podobało w moim wykonaniu, to zostawcie coś po sobie, jakieś przemyślenia albo coś. Tak jak wspominałem, być może jeszcze pojawią się jakieś poziomy dodatkowe, ale z głównej gry to by było tyle. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się widzowie i niech baba, keke i wszyscy me będą z wami. Pa pa! Nie wiem czemu, ale aż się rozkleiłem normalnie po tej grze. Jakoś tak, jakoś, nie wiem, zrobiło mi się przykro, nie mogę się pogodzić z tym, że już koniec. Mimo że taka długa ta gra była i to, nie wiem, mega, mega dziwnie się czuję. Chyba się jeszcze nigdy tak nie czułem.